Dzień dobry, 25. Co ja gadam? <laughs> Jeszcze nie. Piąty dzień grudnia jest, a nie 25. To już po Wigilii. <laughs> Piąty dzień grudnia, 3,5 stopnia. Imieniny Saby, Kryspina i Wirgiliusza. Nikogo nie znałem o tych imionach. Nie znam. No, może kiedyś poznam. Przyznacie, że takie niecodzienne, niepopularne. No niezbyt. Ja nie znam. No, jest mglisto, fajnie. Fajnie, że jest ciepło. To jedyny plus. Tak zwany dodatni. Nie ma już gdzie jeździć. Już wszystko, no jest gdzie, ale to by trzeba było daleko się wybierać. To tak, gdzieś tam wokół komina jeździmy. No i fajna wiadomość, że w przyszłym tygodniu, no tak, poniedziałek, wtorek, środa, 6, 8, a nawet 9 stopni Celsjusza. Nie jest to do końca dobra wiadomość, bo jak co roku będzie numer pod tytułem Wyjdą pąki, niekoniecznie z piosenki Białych Róż. I co się stanie? A potem przyjdzie przymrozek. I na co to się przełoży? Na ceny na przykład owoców. Skąd my to znamy? Historia zatacza krąg. No jak ci się podoba? W błocie łażenie i będzie pies do mycia. A my dzisiaj jedziemy do lasu. Jedziemy do koleżanki. Jedziemy odebrać mój wzmacniacz, piec. Bo sobie chcę trochę pobrzdąkać. Wyjąłem starą gitarę. Znaczy starą. Ona sobie leży, siedzi, stoi <laughs> i ma wyjście na piec. Ja jej kiedyś pożyczyłem. Piec to wzmacniacz, czy jakby ktoś nie wiedział. No i pochodzimy po lesie, a tam jest mały pimpek, fajny piesek. Będziemy nagrywać zabawy na spacerze w lesie, na drodze leśnej na dukcie, czyli to, co lubimy bardzo. A tak tutaj jest szaro, szaro, buro, byle jak. Wszystkiego dobrego, już jest piątek. Friday, I'm in love. Gdzie ty jesteś tu? Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiamy bardzo. I co, udało mi się jednym longiem nagrać? Chyba tak, na to wychodzi. 0 cięć. Czy jedno było? Pa!